UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.
Cześć, ja nazywam się Weronika Łuczak, a to jest program UZ Nawigator, w którym zdradzamy informacje najważniejsze dla studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego oraz te najciekawsze. Dzisiaj moją gościnią jest Julia Kolendowicz, przewodnicząca Parlamentu Studenckiego. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
Nadchodzi nowy semestr, a jak nowy semestr, marzec, to myślimy już o tych zbliżających się bachanaliach. Trochę informacji już od samego początku zdradziliśmy, czyli znamy termin, znamy miejsce. Możemy jeszcze raz o tym przypomnieć.
Tak, myślę, że tutaj jak najbardziej koncerty mamy 6-7 czerwca tego roku. No i znamy już też powoli artystów.
No właśnie, pierwszym artystą, który został ogłoszony, był raper O co chodzi, czyli taki skręt właśnie do studentów. Jak układa się ta kolejna lista artystów tegorocznych?
No to na ten moment tutaj ogłosiliśmy przede wszystkim drugiego gdzieś tam głównego artystę, czyli Szpaka, który zagra dla nas w sobotę, ponieważ w tym roku zrobiliśmy pewnego rodzaju zamieszanie wśród naszych odbiorców i postanowiliśmy kierować się powiedzeniem naszym: piątek nasz, sobota wasza.
A jak na razie ci artyści to raperzy. Trochę nasuwa się pytanie, czy pojawią się nieco inne gatunki muzyczne na tegorocznych bachanaliach?
No, na naszych już portalach społecznościowych pojawia się grafika podpowiadająca odbiorcom, fanom bachanaliów, kto może jeszcze wystąpić na tej bachanaliowej scenie, także myślę, że fajnie jest wziąć udział w takiej zgadywance małej, żeby troszkę już gdzieś tam naprowadzić nawet siebie nawzajem.
Możemy zdradzić, kiedy mniej więcej zostanie ogłoszony cały line-up tej imprezy zbliżającej się?
Myślę, że tutaj już będziemy powoli ogłaszać to skrupulatnie tak w marcu, ze względu na to, że już coraz bliżej do tych bachanaliów. No my jesteśmy już teraz, myślę, że mogę to powiedzieć, w trakcie podpisywania już tych umów końcowych z artystami, więc wszystko idzie w dobrą stronę.
Czyli najpierw wszystkie formalności muszą zostać załatwione.
No niestety tak.
Jeżeli chodzi o formalności, to żeby dostać się na bachanalia, na tę dwudniową imprezę, na koncerty same w sobie potrzebne są bilety. Wiemy już, kiedy rusza sprzedaż.
Właśnie tak, sprzedaż biletów rusza już w marcu, także warto śledzić nasze portale.
Tutaj będą jakieś nowości, jeżeli chodzi o sprzedaż w porównaniu do zeszłych lat, czy tak jak w tamtym roku Studenci mogą liczyć na przykład na tańsze bilety?
Oczywiście Bachanalia jest to przede wszystkim impreza studencka, także tutaj jak najbardziej będzie ten podział gdzieś tam dla studentów, jak i dla osób niestudiujących.
A tak podsumowując już Bachanalia, jak idą przygotowania?
Jeśli chodzi o same przygotowania takie wewnątrz parlamentu, to wszystko idzie już naprawdę bardzo przyjemnie. Komisja Kultury i Sportu działa w kwestii wydarzeń otaczających Bachanalia, ten tydzień, który poprzedza koncerty.
Tak, bo przypomnijmy, że Bachanalia to nie tylko koncerty.
No właśnie, Bachanalia poprzedza cały tydzień tak naprawdę imprez zorganizowanych dla studentów, ale nie tylko, więc tutaj wszystko idzie w dobrym kierunku, mam nadzieję.
Zaczyna się też nowy semestr na Uniwersytecie Zielonogórskim, więc warto zapytać o to, jak Parlament Studencki zamierza, oprócz Bachanaliów oczywiście, działać od samego marca. Na pewno już macie gotowe jakieś plany. Czy coś jest na horyzoncie, jeżeli chodzi o wydarzenia parlamentarne?
Tak, tutaj przede wszystkim taka większa impreza, którą gdzieś tam już zaczynamy planować, będzie to grillowanie, które otworzy sezon tak naprawdę wiosenny. Nie chcę zdradzać jeszcze terminu konkretnie, ale w marcu możemy spodziewać się właśnie takiego wydarzenia.
Będzie podobne do tego grillowania bachanaliowego?
Będzie podobne, ale nie będzie z aż takim impetem, powiedzmy, na całe miasto, ponieważ chcemy, żeby właśnie było to taka impreza dla studentów, którzy będą mogli przyjść, pobawić się w swoim gronie, no i spędzić miło z nami czas.
W takim razie zachęcamy do tego, żeby śledzić wydarzenia bachanaliowe. Wszystkie te najnowsze informacje umieszczane są na profilu Bachanaliów.
Tak, wszystkie informacje podajemy na bieżąco, także to jest odpowiednia gdzieś tam odpowiednia przestrzeń do tego, żeby wiedzieć, co o bachanaliach będzie wiadomo.
A to już niedługo, bo Bachanalia, przypomnijmy, w terminie.
6-7 czerwca koncerty, no i cały tydzień poprzedzający koncerty wydarzenia.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Julia Kolendowicz, przewodnicząca Parlamentu Studenckiego, była moim i Waszym gościem. A teraz zmieniamy nieco temat i wchodzimy w wydarzenia, które już się <laughs> wydarzyły w miniony weekend. Dokładnie nasze panie przegrały w niedzielę z rezerwami Rolnika Głogówek 2-5. Po meczu nasz kolega Miłosz Weryszko rozmawiał z jedną z naszych zawodniczek, Pauliną Weryszko. Posłuchajcie.
Porażka w dzisiejszym meczu, ale właśnie, czy ten mecz był do wygrania twoim zdaniem?
Był do wygrania, no nie wiem co nie zagrało w pewnym momencie, może trochę brak naszej skuteczności, chłodnej głowy na pewno też.
Nie wiem, co mam mówić. No jest nam strasznie przykro, bo był to mecz do wygrania, no a stało się jak się stało.
Właśnie, ale w końcówce spotkania strzeliłyście bramkę. Była nadzieja na to, że jednak można odwrócić losy tego spotkania?
Była na pewno duża. No ale szybko straciłyśmy bramkę, gdzie one dały na 4-2, no i już no później ten faul karny. Można było wygrać, no ale stało się jak się stało. Będziemy próbować za tydzień Wrocław. Przyjeżdża do nas, miejmy nadzieję, że może uda się coś.
No właśnie, bo zespół z Wrocławia to jedna z najsilniejszych ekip w lidze.
No wicelider, no. Grałyśmy już z nimi, nie zagrałyśmy u nich złego spotkania, no były lepsze, ale mam nadzieję, że w końcu pokażemy, że i damy radość dla Zielonej Góry, że w końcu możemy coś wygrać.
Czyli nadzieja i optymizm mimo wszystko jest.
Zawsze jest.
Dzięki, Miłosz, za tą rozmowę. Oczywiście życzymy powodzenia w następnych meczach naszych futsalistek. To były wydarzenia sportowe, ale dzieje się także kulturalnie, jeżeli chodzi o Uniwersytet Zielonogórski, ale także wydarzenia miejskie, ponieważ Klub Zielonogórski, Klub Fantastyki Ad Astra zorganizował piątek z planszówkami. Na to wydarzenie wybrały się nasze reporterki Weronika Wieloch i Natalia Kolbusz. Posłuchajcie.
Nasz piątek z planszówkami odbywa się już od kilku lat. Co tydzień otwieramy w piątek tutaj ten lokal i zapraszamy ten mieszkańców Zielonej Góry i nie tylko na miły piątek z planszówkami.
Jakie gry tutaj czekają na uczestników?
Lepsze pytanie by było, jakie nie czekają. No, mamy bogaty zbiór planszówek, który można liczyć w setkach, jak już nie wiem, czy tam do 1000 nie dochodzi, szczerze mówiąc.
Dużo jest uczestników, dużo jest chętnych na taki wieczór z planszówkami.
No bywają takie piątki, że w sumie już nie ma miejsca na ludzi. Tutaj po prostu wszystkie stoły są zapełnione.
Jak często przychodzisz na wieczór z planszówkami?
Co tydzień.
W jakie gry najczęściej grasz?
O, co najczęściej? Najczęściej w bitewniaki, głównie Warhammer 40 000.
Co w ogóle sądzisz o takiej inicjatywie zorganizowania wieczoru z planszówkami?
Podoba mi się, lubię spotykać się z kolegami tutaj, grać w to, co lubię, tak jak lubimy.
Jak często uczęszczasz na wieczór z planszówkami?
Znaczy z powodów osobistych rzadko. Teraz mam zamiar się spotkać ze znajomym, więc po prostu przyszedłem. Gram głównie w gry komputerowe. Oczywiście planszówki też są w wersjach komputerowych, nawet przełożone 1 do 1. Jest tego Kolonizacja Marsa, jak dobrze pamiętam nazwę. Czasem mi się zdarzy przyjść. Szczególnie zachęcam nowych ludzi, bo po prostu jeżeli ktoś po co siedzi w domu, to ma przyjść sobie pograć.
Więc mają tutaj Chińczyka, mają tutaj jakieś gry typowo takie klasyczne, jakieś go, szachy pewnie też by się znalazły. Chłopaki, znaczy ludzie z planszówek chyba mają wszystkie, biorąc pod uwagę, że mają zastawione wszystkie ściany i tak naprawdę brakuje miejsca. Wystawiane jest część, bardzo mała, to co ludzie najczęściej lubią grać i ewentualnie nowości, więc jeżeli chodzi o to, czy jeżeli ktoś chce zagrać w coś, nie widzi, to można po prostu zapytać i jest szansa, że prawie na pewno jest.
Jak często przychodzisz na wieczór z planszówkami?
Przychodzę tak średnio raz na miesiąc. Nie jestem tutaj w każdy piątek, ale często jestem z przyjaciółmi.
A co ogólnie uważasz o inicjatywie organizowania takich spotkań z planszówkami?
Świetny pomysł, po prostu można wyjść, można pograć z przyjaciółmi albo kogoś innego spotkać, a gier planszowych jest na tyle dużo, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Jak sami słyszeliśmy, dużo dzieje się na Uniwersytecie Zielonogórskim. Dla każdego znajdzie się coś dobrego i te emocje sportowe oraz kulturalne. My oczywiście życzymy powodzenia w tym nadchodzącym nowym semestrze. Powodzenia w nauce, ale w tym, żeby też znaleźć inne zajęcia poza nauką i potrafić się odstresować. To by było na tyle w dzisiejszym UZ Nawigatorze. Dziękuję bardzo. Słuchajcie nas i oglądajcie w każdy wtorek o godzinie 11:15. Weronika Łuczak. Do zobaczenia, do usłyszenia.
UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.